Dopiejesz.
Jesteśmy trzy blondynki i zapraszamy na dzisiejszą wycieczkę, która będzie miała długość około 70 km.
No ale widać. O kurde.
Tak jak jest podane na stronie internetowej. Najpierw pojedziemy do Ochli, pojedziemy tutaj przez Deptak Sikorskiego, tym kawałkiem zamkniętym, ale tam się da przejechać i potem botaniczną ścieżką rowerową i tak jak na ścieżką rowerową koło tej dzikiej Ochli i potem asfalt do Ochli. Pod sklepem się zatrzymamy, jak ktoś ma ochotę, proszę sobie kupić kiełbaskę, ponieważ będziemy robili ognisko.
O, to dobrze, ja mam już kiełbaskę.
Potem pojedziemy dalej do Niwic, Kotowice, Przybymierz chyba i kawałek za Przybymierzem skręcimy do lasu, do takiego miejsca, gdzie możemy się zatrzymać na ognisko i potem wrócimy przez Marcinowice, Broniszów, Kiełpin.
Ty zawsze masz.
No.
Bardzo fajne.
Pierwszy przystanek będzie w tej Ochli, a drugi planujemy w Kotowicach.
Ja taką uwagę na botanicznej uważajcie na ścieżce rowerowej, bo tam był wysoki żywopłot, coś się zderzyli.
Już jest dobrze widoczny.
Zderzyły się pani z panem i pani ma połamany kręgosłup.
Ty, a bo tam był taki ten
Taki na tym zakręcie, także
Ja tam zawsze jeździłem 30.
Nie rozpędzajcie się na tej
My kiedyś tam z Robertem jechaliśmy, a z góry zajebaniał i dobrze go widziałam wyżej.
I na tym się zderzą, nie? Ale tak szybko.
Ale to jest
Samochodami wjeżdżają.
Tak, trzeba uważać. Generalnie. Dzisiaj nie jest jakaś...
Czyli pierwsza zbiórka pod sklepem w Ochli, ja jadę pierwsza.
No, on też coś tam Tak.
Pogotowie zabrało
A my kiedyś właśnie tam byliśmy wszyscy chcieli.